No to pewnie niedziela, a jak niedziela, to wpadacie oczywiście do mnie! A jak niedziela i nie macie czasu i chcielibyście coś fajnego, szybkiego i smacznego, no to jesteście w dobrych rękach, ponieważ mam dla Was patent. Wołowina w sosie ostrygowym z warzywami, z brokułami. Słuchajcie, mam dla Was bardzo proste danie, które zrobicie mega szybko i pokażę Wam, żeby je zrobić mega szybko i żebyście mieli jeszcze troszeczkę czasu na to, żeby wskoczyć do komentarzy i spróbować skomentować, może podrzucić mi jakiś fajny patent, może jakiś kolejny pomysł na to, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Słuchajcie, wołowina w sosie ostrygowym z marchewką i z brokułami i przede wszystkim oczywiście sos ostrygowy. Zapraszam serdecznie. Na wstępie musimy się zabrać za warzywa. Muszę obrać marchewkę, do tego posiekam w drobne floretki brokuły, a później zajmiemy się wołowiną. Będzie to mega szybkie marynowanie, mianowicie cienkie plastry antrykotu zamarynowane sosem ostrygowym poleżą piętnaście minut. Do tego zblanszujemy sobie warzywa i tutaj opowiem, co to blanszowanie, a później to wszystko połączymy wszystko na gorącym woku. Przygotowany mam ręcznik papierowy, ponieważ na niego spadają wszystkie obierki, a później jest tylko i wyłącznie szybka akcja i nie ma całego bałaganu, więc obieramy sobie. Następną rzeczą, jaką będę robił, to muszę sobie co zrobić? Floretki z brokułów. Słuchajcie, idealne będą takie oto małe elementy, natomiast jeżeli Wam się utnie taki większy, no to w prosty sposób możecie go skrócić, zmniejszyć, przekroić po prostu na małe takie, patrzcie, o. One bardzo szybko się ugotują. Myślę, że potrzeba do nich trzy minuty we wrzątku i mamy to. Odkroić musimy sobie te elementy i ich na razie nie potrzebujemy, ale niestety, albo stety, nie wyrzucam ich na pewno. Przydadzą się do jakiegoś bulionu, rosołu albo tak zwanej podlewki, jakkolwiek chcecie to sobie po prostu nazwać. I teraz tak, patent na marchewkę jest taki, że musimy sobie pokroić w takie, powiedziałbym, lekko przydługie pod skosem plasterki grubości mniej więcej trzech milimetrów. I dlatego, że marchew jest po prostu dużo bardziej twarda niż brokuły, no to, to będzie, myślę, ten czas na to, żeby ugotowały się w podobnym czasie. Pamiętajcie oczywiście, żeby robić to wolno. Jak nie macie wprawy z, i doświadczenia z nożem, zwłaszcza tym ostrym, to śmiało pamiętajcie, pracujcie po zewnętrznej części palca, tak żeby sobie po prostu pomóc i żeby było bezpiecznie. Mam sobie steka, wybrałem antrykota i teraz tak, warto z, z tego mięsa wyciąć elementy, które będą nam później przeszkadzać, bo są po prostu twarde. Więc ja wycinam sobie ten tłuszczyk albo tą powięź, która tutaj jest na zewnętrznym, na zewnętrznej części umiejscowiona. A że mam fajny, ostry nóż, no to łatwo mi to idzie. Dobra, mamy to. Patent polega na tym, żeby wykroić bardzo cienkie plastry właśnie z antrykotu i to też robimy, czyli plastry grubości mniej więcej dwa do trzech milimetrów.
No ale generalnie chodzi o to, że zawsze możecie go sobie rozpłaszczyć. I teraz tak, dlaczego o tym mówię? Ponieważ możecie do tego dania wykorzystać nawet mięso, które nie jest sezonowane, czyli jakiegoś takiego, nie chcę powiedzieć gorszej jakości, ale troszeczkę tańsze, na przykład mięso z udźca. Więc spokojnie możecie wykorzystać mięso z udźca, krojąc go w ten sposób podobny jak ja, ale też na cienkie plastry. O, proszę bardzo. Jak Wam wyjdzie jakiś grubszy, to możecie śmiało, tak jak ja na przykład, patrzcie, go lekko rozgnieść. Ja układam w miseczce, za chwilę doleję tam odrobinę sosu ostrygowego i zostawię po to, żeby te smaki się zamarynowały ze sobą, żeby się dobrze poznały i to będzie gwarancja na takie super proste, ale przede wszystkim smaczne danie. No i co, lecimy dalej. I następnie, następnie ja kładę sobie dłoń na sztuce mięsa. To też gwarancja na to, że raczej nie powinienem się uciąć, no ale staram się to też robić w miarę delikatnie. Drobno pokrojona wołowina. Czas na głównego bohatera. Będzie sos ostrygowy. Maja, lubisz sos ostrygowy?
Tak.
Tak. A taką wołowinę to ty jadłaś już czy nie? Bo ja nie pamiętam, czy ja tobie serwowałem już.
Chyba nie.
Nie jadłaś wołowiny w sosie ostrygowym?
Nie, chyba nie.
Będzie szansa, żeby Maja spróbowała z brokułami i z warzywami, bo wiecie, dzieciaki, warzywa, trudny temat. Musimy to ładnie wymasować z sosem. Idealnie, żeby taka wołowina się pomarynowała z tym sosem ostrygowym mniej więcej chociaż piętnaście minut. Natomiast no, jak nie macie czasu, dajmy chociaż pięć minut, aby te smaki się połączyły, a później już tylko grzejemy łoka, blanszujemy warzywa. Ja chciałbym sobie po prostu ułatwić życie i ułatwić życie również Wam. Dlatego będziemy hartować warzywa. Będziemy je blanszować, a tak naprawdę hartować. Jeżeli chodzi o blanszowanie warzyw, zanurzamy je najpierw na chwilę we wrzątku, lekko osolonym, dopiero później wskakują do lodowatej mega wody. Tylko i wyłącznie po to, żeby zachować wartości odżywcze i żeby były piękne i kolorowe. No dobra, jak widać, mocno gotująca się woda. No i teraz zsuwam warzywa do lekko osolonego wrzątku, tylko i wyłącznie po to, żeby zachować ich kolor, ale też i wartości odżywcze. Będą sobie tam siedziały około trzydzieści sekund do minuty, po czym wyciągam je do lodowatej, no i sprawa załatwiona. Patrzcie, pięknie tańczą, pomieszamy kolory, piękne zielone, piękne pomarańczowe, ale nie będę im przeszkadzał za bardzo. Chodzi o to, żeby się rzeczywiście dobrze zblanszowały, po czym wskoczą zaraz do lodowatej wody, później je odcedzimy i wskoczą już razem, razem na łoka z wołowiną marynowaną. No będzie to cudo moim zdaniem. Natomiast <laughs> ocenicie niebawem sami. No to to, tak przygotowane lecą do lodowatej wody. Jeżeli macie dostęp na przykład do kostkarki albo do kostek lodu, no to śmiało, to tylko przyspieszy cały proces i otrzymacie naprawdę szybko zblanszowane warzywka, które później Idealnie się skomponują z naszą wołowiną. Uważajcie, żeby nie rozlewać wody, bo woda droga. Dobra, trzeba je odcedzić, niech się... Patrzcie, jakie piękne. Mówiłem, że będą ładne, chrupiące, będą fajne al dente. O to chodzi. Słuchajcie, wok już gorący, dobrze rozgrzany, no to możemy zaczynać. Zaczynamy od mięsa, więc ja sobie będę pla-, plasterki zamarynowanego, zamarynowanego steka będę sobie wrzucał, patrzcie, jeden obok drugiego. O, to się troszeczkę posklejały, ale to nic. Pamiętajcie, że są bardzo cienkie, więc co oznacza to? To oznacza, że przygotowane będą mega szybko. O, proszę bardzo. To na środek damy. Niech się pięknie smażą. Patrzcie, takie szybko zezłocone. Patrzcie, jak się robi pięknie herbaciany, lekko brązowy. O to właśnie chodzi. Mięso jest praktycznie gotowe. Poza tym pamiętajcie, że musimy teraz dorzucić co? Dorzucić odrobinę warzyw. Więc dorzucam sobie i brokuły, i marchewkę. Nie wszystko od razu. O. No i teraz dodajemy odrobinę sosu ostrygowego na sam koniec, żeby podbić smak, ale delikatnie, mniej więcej około łyżki. Zawsze pamiętajcie, że możecie dodać. I teraz niech się wszystkie otulą sosem. Wszystkie składniki otulą sosem. Wołowina al dente. Tak przygotowana szybko wołowina będzie wysmażona w takim stopniu medium, co powoduje, że będzie fajna, soczysta, nie będzie twarda i dlatego też spokojnie do tego dania możecie wykorzystać kawałki wołowiny, części, elementy, które są, które pochodzą z udźca, czyli nie te bardzo delikatne. Mogą być troszeczkę twardsze, za tym idzie trochę tańsze, a cały czas możecie się cieszyć fajnym smakiem. Moje danie gotowe. Patrzcie, wołowina piękna, soczysta. Do tego obowiązkowo zielone warzywa, do tego marchew, te piękne kolory się fajnie uzupełniają. Używajcie komentarzy po to, żeby zaznaczyć swoją obecność, ale też po to, żeby dać mi kolejne pomysły na to, co mogę dla Was zrobić. Pamiętajcie o tym, że to jest tylko jeden i kolejny przepis na to, jak można w szybki, w szybki sposób zagospodarować i zrobić coś ciekawego. Natomiast jeżeli macie ochotę na inne azjatyckie albo też tradycyjne dania, śmiało dawajcie znaka.